Witajcie moi drodzy, dzisiaj pokażę Wam, jak można tworzyć akordy z tekstu. Dosłownie z tekstu. Zapraszam serdecznie na odcinek, daj łapkę w górę, kliknij subskrypcję i dzwoneczek, daj łapkę i bądź na bieżąco z filmami moimi. Zaczynamy już teraz. Jesteśmy w F L-u, pojawiła się nowa funkcja, która pozwala nam tworzyć akordy z tekstu i to jest bardzo fajna rzecz, bo możemy sobie na przykład skopiować naszą ulubioną linię akordów z jakiejś piosenki i ją sobie tutaj po prostu wklepać do naszego F L-a. Jak to robimy? Otóż najpierw musimy sobie z naszej biblioteki tutaj pobrać taki skrypt Piano Roll Scripts i ten skrypt nazywa się Text to Chord Progressions i ten skrypt trzeba sobie pobrać. To jest pierwsza rzecz, którą musimy zrobić. Kolejna rzecz, którą musimy zrobić, to, e, odpalić sobie oczywiście jakiś instrument. U mnie to będzie F L Keys, żeby było prosto. I teraz otwieramy sobie Piano Roll i teraz tutaj w sekcji Tools wybieramy Text to Chord Progressions. I tutaj mamy takie okienko, ono jest, e, tutaj wypełnione. Już Wam mówię, o co tutaj chodzi. E, tutaj mamy oczywiście akordy, jakie chcemy sobie napisać. Na przykład zróbmy sobie klasyczny tutaj utwór A-moll, D-moll, F-dur i G-dur. I teraz, moi drodzy, jak zobaczymy sobie tutaj, to na tym pianorolu stworzyły nam się akordy. I zaraz to sobie zobaczycie, zresztą tu już widać. Zaraz wam to pokażę. Chyba, chyba muszę zamknąć okno to. Tak, accept. I teraz jak tutaj sobie przejdziemy, to zobaczcie, że pojawiły nam się akordy. Są tutaj akordy. Te akordy są tutaj ułożone każdy po takcie.
Oczywiście. Przejdźmy jeszcze do zakładki Tools i Text to Chord Progressions. Dlaczego tak jest? Dlatego, że tutaj długość to są cztery takty. Możemy tą długość zrobić na osiem taktów i wtedy mamy dwa razy dłuższe. Oczywiście możemy to też skracać. To jest bardzo fajna, fajna funkcja. Tonacja. Możemy sobie ustawić yy, właśnie yy, tutaj tą podstawową nutę i tak to działa. Bardzo fajna funkcja. Myślę, że można z niej skorzystać, jeśli mamy na przykład swój ulubiony utwór i znajdziemy do niego akordy i wtedy możemy sobie właśnie z tej funkcji skorzystać. Mam nadzieję, że będziecie z niej korzystać. Ja Was serdecznie pozdrawiam i dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.